I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em.
Witajcie, witajcie, Kapi Miastek!
Witajcie! Z tej strony czas na 15.
Tak jest! O, dobre, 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 może być, dobra. Tak jest, witamy. Kolejny odcinek na Przemasowie. Niestety dzisiaj nie ma Gracka, ale jest Miastuś. I dzisiaj słonecznik. Dlaczego słonecznik? Bo trochę wam poopowiadam, co się tutaj działo przed tym odcinkiem. Mianowicie, troszkę mi się nudziło, to przyszykowałem tutaj serwer. Mianowicie, dokończyłem ten kontrakt tam kukurydzy, który u Miastka właśnie robiłem z Grackiem. Gdzie zostało nam jeszcze 40, prawie 5 ton kukurydzy z tego kontraktu.
O, a to nawet nie wiedziałem, zapomniałem.
Tak jest. Plus do tego robiłem kontrakty na nawożenie i z tych kontraktów zarobiłem sobie, no tu jest dochód 134 tysiące, bo sobie tam tamten skończyłem, wiadomo, przyspieszyłem czas, żeby wszystko rosło. Tam nawiozłem jeszcze, gdzie trzeba było na 100%, żeby było, także powinno jakoś fajnie gdzieniegdzie na różnych polach oddać, a na 21, 22 mamy rzepak i Miastek siał sobie właśnie tam ten rzepaczek. Powiem ci, że myślałem, że ty mniej tam obsiałeś, a tam sporo było obsiane. Ja tam mało miałem do dokończenia.
Tak, tak, bo ja, no Gracek tam może jeszcze coś posiał.
A może. To nie wiem.
No bo on tam, dlatego mu hasło dałem i o.
Mhm. No.
Ogólnie jestem załamany, ale orkę czy tak, czy tak się zrobi, ponieważ ty chciałeś sobie powiększyć tu to pole, bo orka nie jest wymagana na tym polu.
Aha. U.
Ale damy wapno, powiększysz pole, najpierw powiększysz pole, założymy, damy ten obornik, tak jak gadaliśmy.
Mhm.
Czy tam gnojowice, w zależności co kupimy. I no. Ja sam sobie koszę na GPS-ie, a pan?
Dobra. Nie, ja nie. Nie, żniwa na GPS-ie nie. To nie, to mi się nie podoba. 2800 po takim przejeździe. Dobra.
No ja mam 3200.
To się tutaj wygina i miód malina. Tutaj John Deere jest i tam również Case'ik z dwoma przyczepami. Tutaj na dwa kosimy, także jakoś to pójdzie. Dziadzio, jeszcze tutaj dziadka męczymy.
Mhm. A czemu ty właśnie nie kosisz sobie na GPS-ie, żeby mi chodzi o Ctrl W?
Po pierwsze to tutaj mi nie działa. Muszę odinstalować i zainstalować, może będzie działać.
Nie. Weź teraz Ctrl W kliknij. Ctrl W.
A, ty jest, no i co?
Działa. I skręć sobie teraz tako. I będą już ci się pokazywać.
A, no. A faktycznie, o lol. Ile? Nie, te kropki w ogóle.
9 metrów, ale ustaw sobie Ctrl C, only i inactive.
Czy...
No wiesz, o które mi chodzi.
No mam to, no.
No jak to sobie ustawisz, jak w dalszym przejeździe, to nie będziesz miał tych kropeczek.
Aha.
O, no ja.
Że ci powiem, możesz sobie śmiało używać.
Dobra, no nie będzie. Czy coś tam będzie?
Jak chcesz, no. Ja ci nie mówię, że możesz.
Dobrze, dobrze, zobaczymy, zobaczymy. Tak, i jest, no.
9 metrów sobie ustaw się przesuń w jednym miejscu.
I w międzyczasie, jak tam się bawiłem tutaj tymi kontraktami, no to właśnie wyskoczył komunikat o zapotrzebowaniu właśnie na słonecznik za 2 prawie 200. Także mówię, ach, przepięknie, aż akurat mamy tutaj słonecznik, to sobie zrobię pierwsze tutaj żniwa. Ty planujesz, gdzie zrobisz żniwa sobie?
Nie wiem nic.
Hmm?
Nic nie wiem, ale raczej zrobię na 12, na tym wielkim, nowym.
No to fajnie, bo ja chciałem właśnie sobie na 10-11. Tamtą soję podać, jak to mamy, tak, soję.
No chyba.
Tak, soję właśnie tam soję skosi, także dobrze, mi tu wszystko pasuje. Bardzo dobrze to z tobą interesy się tutaj robi.
<laughs> No i gitara.
To jest gitara siema. Jeżeli chodzi o pieniążki, no to 610 tysięcy praktycznie. A jeżeli chodzi o krówki, no to mamy 43, bo Miastek sobie dokupił ile? 5 krówek, tak? Czy 6?
5.
5 krówek sobie Miastek dokupił, widzicie, TMR-u już naprawdę jest coraz mniej. I dobrze. Kieszonka nam się oczywiście skończyła i już nie karmimy ich TMR-em. Niech to wyżerają. Jeżeli chodzi o resztę, czyli o mleko prawie 18 tysięcy litrów, gnojówki 112, obornika 27, a dopiero co był odcinek właśnie z zarzucania obornika i zobaczcie, jak to szybko zasuwa. Jeżeli chodzi jeszcze o ceny, soja 2000 rośnie. Jeżeli chodzi o jajka 3700.
<laughs>
Jak ostatnio praktycznie cen w ogóle nie było na te jajka, to ostatnio było 3600, gdzie Miastek pojechał sobie sprzedać. I teraz jest 3700, ale nie pojechałem sprzedać, dlatego że sobie niech najwięcej tego zrobią, bo już chyba tam i tak dwa te klatki, tak powiem, są już tam uzupełnione, niech sobie tam robią, dopóki nie będzie spadać cena, to mogą sobie tam na spokojnie robić te jajeczka.
Mhm.
Mleko na razie słabe ceny, chociaż 1300 jest i rośnie. Jeżeli chodzi o kiszonkę, widzę, że już jest poniżej 300, ale jak robiłem kontrakty, była po 386.
Ale i tak mamy biogazownię.
Wiem, ale i tak była na trochę wyższa.
Mhm.
<laughs> Co tutaj? Luźno słomy mamy 95 ton. Jeszcze 75 cena i spada. Jeżeli chodzi o pozostałe, no to tutaj jęczmienia mamy mało, także będzie trzeba coś ogarnąć właśnie, żeby do kur było.
No jęczmień chyba, nie?
Co?
Jęczmień kur.
No.
Zawsze jak ci się odezwę, to zawsze ty jak mi się pytasz, to jak mam ciastko w gębie.
No widzisz. Owsu nie mamy, rzepaku nie mamy. A, rzepak też sprzedałem, bo było tam grubo ponad 2000 i dostaliśmy 70, prawie 80 tysięcy.
Mhm.
Pełna.
Ja, good, good. Na auto? Nie, to szkoda. No, także tutaj soja też fajnie po 2000, zobaczymy, ile jeszcze urośnie i może wreszcie się sprzeda, bo już trochę też ona tutaj już jest. Dobra. Pyk. V. Tempomat, pyk. Dobra. Co my tutaj jeszcze mamy? Prawie 7 minut odcinka, także skosimy sobie to, pojedziemy przez praktycznie całą mapkę na zachód mapki, czyli na portowy elewator zbożowy, gdzie jest to zapotrzebowanie, sprzedamy.
Na zachód do mnie jedziemy? O, od ciebie do mnie jedziemy.
Co? Ha, tylko że farmingu, dobrze, nie ma sprawy, jak najbardziej. No, dobra. I planuję znowu jakiś taki wieczorny robić odcinek, czy będziemy przyspieszać?
Zależy, jak się u ciebie wyrobimy i no to pogadamy poza odcinkiem.
Dobrze, nie ma sprawy. Co tutaj jeszcze sobie tak...
Albo wiesz co, w sumie teraz jak jest ta opcja spania, ja nie widzę problemu, że mogę zacząć wieczorem, na odcinku się przespać, to już jest minutka, a też fajnie to wygląda realnie, że nie przyspieszamy poza, nie?
I się prześpisz. No. Ja też sobie właśnie nie przyspieszałem zbytnio, tylko poszedłem spać. No wiadomo, niektóre były takie godziny, gdzie że nie mogłem pójść spać, ale jak była się okazja w nocy, no to poszedłem spać. Jednak po coś mamy ten zegarnik, żeby tam przyłazić i chodzić sobie spać.
Mhm.
Dobra, szybkość mnożenia się 28,5 godziny, jeżeli chodzi o krowy. Kontrakty, no to tak naprawdę już same zbiór plonów, prasowanie bel 2 razy zostało. Tutaj widzę jeszcze nawożenie na 31 skikło, co 12 tysięcy.
O, to jest na 32. To jest na 32.
Trochę się przerywa i mnie, bo boli mnie to, że za chwilę chyba out będzie. Możliwe, że się było 32 zbiór plonów. A, widziałem buraczki. Dobra, ja mam pełno. Pole kontrakt. Tak, widziałem, no, buraczki. Widziałem, widziałem, dobra. Ura.
Ua.
Dobra, dobra. No spokojnie. Kurde, no, dobra. Pach, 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 pach. Ile panie masz procentów?
No ja już się wysypywałem, proszę pana.
Aha, dobrze. O, widzę, że Miastuś tutaj naprawia maszynki. Dobrze, dobrze. Nie ma sprawy.
Jak to ja?
No, ty to zawsze wejdziesz, pyk, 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 pyk.
No ja przez sklepa to mi się już znudziło stawiać te maszyny, odjechać, podczepić, naprawić, podczepić, odjechać, odczepić, podczepić.
No, trochę jest tym zabawy. Dobra, sypiemy.
Panie kanarze, ukradł mi pan przyczepę.
Już odstawiam.
Nie, na razie tam niech będzie.
No i na kasie już półtora godziny, motogodziny jest.
No, ale on był w orce i ja nie musiałem przecież.
No, było, a cię przerywa, ale i tak w miarę można zrozumieć ciebie.
Tego ciastka tam, kurde, coś tam się z głosem stanęło się i teraz tak przerywa cię. Jest taki głos przerywający się. <laughs>
Zatrzymaj.
Poczekaj, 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 poczekaj. O, już jest git. O, dobra. Jesteśmy z powrotem. Miastek już tutaj powrócił, już go nie przerywa. Ja się wysypałem, 17 ton już słonecznika mamy. Lecimy dalej. Tak jest. Co chciałem jeszcze powiedzieć? Powiedzieć to, co chciałem, to co powiedziałem u Miastka na odcinku i to, co mówiłem, że u mnie powiem. Generalnie, no niestety społeczność farminga jest okrutna. Chodzi o Pawsona, ponieważ chłop fajną mapkę wydał, gdzie dużo ludzi prosiło o nią. O kurde, nie, to dobra, to dobra.
A, właśnie, no.
Tak, gdzie właśnie o nią prosiło, nawet mu tam pisali gdzieś na PW i tak dalej. On mówił, że następnym razem to będzie screeny właśnie wysyłał, bo żeby ktoś sobie nie pomyślał, że jakiś fake i tak dalej, że to nie tylko dzieci, ale też dorośli, bo tam właśnie dał posta na swojego fanpage'a. No i
Może powiedz, o jaką mapę chodzi, bo może nie każdy.
chodzi tak, jakby ktoś jeszcze nie wiedział, no to niedawno właśnie wyszły te polskie pola V2. I polska mapa oczywiście, tak wiadomo, polski klimat. Mapkę wydał, gdzie właśnie dużo ludzi go o to prosiło i potem nagle fala krytyki, hejtu na jego spadło, że jakie gówno i tak dalej, i tak dalej. No co zrobić? Właśnie jak to czytałem, to smutno się mi zrobiło, bo kurde, faktycznie tyle ludzi chce i przecież tam u MST też zobaczyli, jak ta mapka wygląda i tak dalej i co, i teraz nagle o jakie gówno i tak dalej. No niestety taka jest społeczność farminga czasami, że no jakby to były dzieciaki, no to jeszcze dobra, bo się tam człowiek nie przejmuje. Ale jak dorośli, tak jak on to napisał, no to jednak coś o tym mówi.
Mhm.
Także to chciałem właśnie powiedzieć, żebyście się trochę też ogarnęli, docenili to, że w ogóle, tak jak niektórzy mówią, trzeba mieć jaja, żeby wejść do oktagonu i zawalczyć, trzeba mieć też,
Tak, nawet do takiego olejnika trzeba mieć szacunek.
tak, trzeba mieć też, kurde, cierpliwość i tak dalej, żeby robić takie mapy, bo nam się wydaje, o jakie łatwe. To znaczy, może nie wydaje, ale wiadomo, że to...
Tak, a jeden z drugim nie potrafi. Mi też się wydawało, że mapę łatwo zrobić, a nie zrobiłem ja sam sobie, nie?
No i tak to wygląda. Co tam jeszcze? A i właśnie jeszcze on skrytykował tą mapkę Wola Zawieszowska, ale to już tam walić, to już jego zdanie. Gdzieś jest właśnie duży popyt na nią, a tutaj gdzie mapka fajnie zrobiona, to hejt. Co zrobić? Taka już społeczność. Także nie przejmuj się tam, Pawson, trzymaj się, bo tam właśnie tam napisałem komentarz do tego posta. Ale co, ale lecimy dalej, bo ostatnio sobie szukałem jakiejś fajnej mapki, takiej dosyć małej na osobnym module do Eurotrucka.
Wiadomo, jest ta fikcyjna Polska, gdzie ostatnio były dwa live'y, bo jak ona wyszła w wakacje, to tam zrobiłem też live'a z niej, ale to był taki jeden. Teraz ostatnio też były w poprzednim tygodniu, tak bo to w poniedziałek oglądacie, w poprzednim tygodniu były dwa live'y jeszcze z niej. Także objechaliśmy jeszcze sobie ją bardzo dobrze. I postanowiłem poszukać dalej. Natknąłem się na jakąś mapkę, gdzie ona jeszcze działała, chyba bodajże na wersji 1.25 do Euro Trucka. Polska. I to nie było właśnie tak typowo, to była taka typowa Polska, o wiele więcej miejscowości niż teraz.
Patrz w prawo.
W prawo, w prawo. O, jak pięknie. Cześć, cześć, cześć. Próbowałem pobierać, niby była kompatybilna na to 1.35, nic tam nie wykrywało, na 1.26 próbowałem 25, ale wywalało mnie ta gra, nie wiem, o co chodzi. Ale stara mapka fajna, szkoda, że to się wszystko popsuło. Tam też czytałem na fanpage'u tej mapki, że tam właśnie już brak czasu miał koleś, bo to bodajże dorosły, on miał tam chyba córkę. Brak czasu na dalej na tworzenie mapy. Niestety tak już jest dużo. Ta mapka, gdzie też jestem map testerem, ten Poland tej Alien też już to praktycznie się rozwaliło, bo też ludzie już nie mieli czasu i się popsuło, tylko tam jedna osoba teraz robi, a tam kilka to takich pierdółek robi. Także z tego też będziecie mieć mapę, żeby tam, nie wiem, się nie obrazili czy coś, no nie wiem. Żebyście sobie też zobaczyli, jak to wygląda. Kolejna polska mapa. I znalazłem sobie mapę Niemiec. 1 do 1 skala. Tam co jakiś czas są aktualizacje, chodzi o mapę Heilbronn, nie wiem nigdy, jak to się czyta.
Ale to mapa Niemiec i calutkie Niemcy są dokładnie zrobione?
Znaczy nie calutkie, to jest na osobnym module i różne to są miejscowości w jednym mieście, jest tam kilka firm i tak dalej, byś musiał sobie pobrać, ale myślę, że w poniedziałek będzie już live. Dzisiaj zapraszam na wieczorkę od 19 będzie live właśnie z tej mapki, zobaczycie, o co w niej chodzi. Fajna, kiedyś sobie na niej chwilę pograłem, spodobała mi się, teraz jeszcze dodałem sobie do niej tego mana TGX i mi mega pasuje do tej mapki. Ugurala, Gorola, nie pamiętam, jak się już go czyta. Właśnie on miał serię na tej mapce, nie wiem, czy już dalej ma, bo już go nie oglądam. I co jeszcze chciałem powiedzieć? A właśnie, bo Miastuś był skupiony na markowych u mnie. No to teraz możesz powiedzieć, co tam w tym Koninie się zadziało, bo tam Miastuś kiedyś mieszkał, także wreszcie może o tym pogadać, bo...
No! Policjanty dostali zgłoszenie, czy nie wiem, czy oni go śledzili, czy co, że jest jakiś dealerek. Także nie znam szczegółów, jeżeli bym coś pomylił, a ktoś jest bardziej zagłębiony, to przepraszam, ale z tego z moich wiadomości, bo tam kuzyn, no dobra, mniejsza z tym. Był sobie chłopak, 21 lat, I go spotkali policjanci z dwoma piętnastolatkami, z chłopakami.
Nieźle, nieźle.
I w trakcie tego podobno miało dojść do handlu narkotykami. I do tego handlu nie doszło. Czy w trakcie handlu wkroczyła policja. I właśnie policja bardzo zawiniła, ponieważ chłopak nie żyje, a zawiniła przez to, że ten chłopak, gdy się zorientował, że policja, oni krzyki stać policja, czy nie znam tam szczegółów dokładnie, chłopak zaczął uciekać. No on był chudy, drobny, nie wiem czy wysoki, no przeciętny, o tak powiem, bo nie wiem czy był wysoki czy nie. I jak zaczął uciekać, policjant zaczął go gonić, ale ten chłopak miał przy sobie nożyczki. I właśnie nie wiem, bo tam jest w jednym artykule, co czytałem, jest napisane, że próbował zaatakować policjanta. W drugim było, że prawdopodobnie, a w trzecim, że sprawa jest badana. Czyli nigdy nie wiadomo, kto zawinił. Ponieważ gdy ten chłopak uciekał, policjant oddał strzał i niestety policjant postrzelił tego chłopaka prosto w tył serca. Strzelił mu od tyłu w serce.
No to cel, jakiś tam cel ma.
Tak, w CS-a by mógł pograć. Ale no powiem wam szczerze, że to bardzo niedobrze, bo to zniszczyło chłopakowi życie.
No 21 lat. No niby dealer, ale no jeszcze mógł sobie pożyć.
Bo no tak, 21 lat, ale no miejmy gościu te no. Mógł postrzelić mu w nogi. I gdyby mu strzelił w te nogi, to normalnie ci powiem, że by go złapali, on by odpowiedział za to, co zrobił, a nie za to, co... No wiesz, o co mi chodzi. No, widzę, masz 100%, a już to dokoszę dziadkiem.
Dobra.
No i no tak wyszło, że chłopak 21 lat pożegnał się z naszym światem.
A co z tymi dwoma piętnastolatkami? Bo nigdzie nie widziałem tego.
Poszedł do góry. No też nie wiem.
Aha. Ciekawe, czy uciekli, czy ich złapali?
Nie, przypuszczam, że od razu, chociaż tam było napisane, że policjanci od razu podbiegli do tego 21-latka go reanimować. Czyli tamci mieli szansę uciec.
Nieźle.
Ale jakby uciekli, to by zeznań nie złożyli.
Aha. No.
A te ich zeznania mogą być kluczowe.
Mhm.
Pytanie, czy wejdzie wszystko na tego case'a.
No, ciekawe, ciekawe.
No wskocz do niego, zobacz ile ty jeszcze masz, ile tam.
No, moment. 1,5 tony jeszcze tu do mnie. U mnie mam. I
Nie.
66 mi zostało.
No plus do tego ja mam 3 tony, także...
Dobra, teraz otwieramy. Jadę po tamtego, znaczy idę po tamtego. Pik, pik, może się tam jakoś ustawić. Wymaga wapna, dobrze, dobrze, nie ma sprawy.
No ja się... Tak i... No trudno, no to stało się, już się nie odstanie. Ale wiem tylko tyle, że wieczorem, bo to się stało w środę, czwartek. I że w czwartek wieczorem w nocy było pełno zniczy tam postawione.
A to gdzieś przed klatką chyba było, nie? No ja widziałem jakieś zdjęcia, to przed blokiem jakimś.
No, no, no tak, to jest przed blokiem, to jest plac zabaw.
Tam plac zabaw, klatka.
I na dodatek, że to był plac zabaw. Plus na dodatek, jak to się nazywa? To był plac zabaw. Przed klatką, przed blokiem, bo to był jeden wieżowiec, a przeciwko jest drugi wieżowiec i tam jest plac zabaw pomiędzy, a z lewej strony, z prawej strony jakby patrzył na to, to z prawej strony jest przedszkole i przychodnia.
No, no.
Czym jedziesz?
Ja. Mogę jechać i tym, John Deere'em teraz, tym, co siedzę w nim. Ach, te dźwięki.
A, ty John Deere'em chcesz jechać, bo szybciej będziesz jechał. Dawaj za mną.
Znaczy, no, case'em...
W lewo.
No dobra. Case'em to już mi się trochę przejadł, muszę trochę teraz innymi. To cały czas z tym case'em teraz, wszystko. No, dzisiaj też czytałem, nowa sprawa z rana, jak my to nagrywamy. 28-latek wjechał w przystanek w Żyrardowie, koło Warszawy.
Żyrardów, coś mi to mówi.
No.
Ze strażaków.
Był trzeźwy, ale nie miał prawa jazdy. No i na przystanku stała 70 bodajże 6-latka, 19-latka, bo to było 7:30 rano. 76-latka umarła w szpitalu bodajże, a 19-latce no to nic nie zagraża tam życiu. Także chociaż tyle.
Mhm. Oj, dzieje się na tym świecie.
No. Oj, to w Polsce ile się dzieje?
Chciałem powiedzieć.
Teraz przed chwilą też świeża sprawa z tego Szczecina.
A w Szczecinie co?
W Szczecinie gościu uciekł z komisariatu, obława jest teraz na wylocie ze Szczecina, wszystkie samochody kontrolują.
A no bardzo dobrze.
No. A to podobno w kajdankach było napisane. No to hicior.
No ale wiesz, jak ma znajomego ślusarza, to mu za free otworzy. To nie jest problem, te kajdanki otworzyć.
O, co się dzieje, tu goma.
Ty tu pewnie jeszcze nie jechałeś chyba na ten skup tędy. No na bank nie.
Nie no, na 17 jechałem, ale na skup to nie.
No, a ja na skup to
A właśnie, miałem w fajnym miejscu zacząć. Mam teraz, że mam dwa fajne miejsca. I nie myślałem o tym tutaj zameczku, kościele i w ogóle. O innym.
Ja wiem, o czym ty myślałeś.
Ale...
Robiłeś tam poza nagraniem, czy na nagraniu u mnie.
No, obok, no.
No, wiedziałem.
No, także kurde.
A ty w kogucikach jedziesz? Bo po drodze jedziesz, dwa transporty.
O, oczywiście. No, mega transporty.
No, że dopiero włączyłem. No. Tutaj jeszcze nie byłeś, ja byłem, panie.
O kurde, no tej strony też czy nie? O babę.
Tylko uważaj, na ręcznym tu trzeba.
O, szlaga dostałem, ty.
Stój! Proszę cię!
Ale jak ja walę.
O człowieku! A ja tak patrzę, tylko John Deere idzie prosto w tą wodę.
<laughs> Ale by poszedł.
Tu w prawo przy tym budynku musisz kolejnym objechać go dookoła, tak? Nie po torach.
Dobra. Czemu jesteś to tora? He? Czemu? Ej.
Bo to są tory do tego dźwiga.
Pszt, pszt, pszt. O, za rok w maju wyjazd do Szczecina. Na kilka dni tam na wesele to się zobaczy tam stocznie czy coś.
No, ci powiem, że będziesz miał troszkę.
O Boże, jakie to jest wielkie to wszystko to ja pierdzielę. Dobra, wio, Paśka.
O, ale ci dużo wysypie.
O.
A my dobrze przyjechaliśmy chociaż?
Dobrze, dobrze. Ale kasa, ulala, proszę państwa.
A ja nawet nie wiem, ile mieliśmy słonecznika.
80 tysięcy.
Ulala.
<laughs> No czapki z głów, już prawie 700 tysięcy, także chwila, moment, nie wiadomo kiedy. Także co, prawie 19 tutaj w grze wieczorek, także zapraszam do Miastka na kolejne, jak i na poprzednie materiały. Lajkujcie, subujcie i do następnego. Trzymajcie się, na razie, cześć!
No hej!